Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czwartkowe czytanie symboli sabiańskich. Czwartek, czyli jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kochani, oczywiście pytanie konkursowe będzie na końcu, ale zaczynamy od symboli sabiańskich. Ja już troszkę tasowałam karty, ale jeszcze je przetasuję i zaraz sobie, kochani, tutaj powiemy, co i jak nam się na czwartek szykuje. Jedno i teraz drugie. Zaraz będziemy wiedzieli, co tu mamy i odszukamy do przeczytania treść. A niech będzie to. I patrzymy, co my tutaj mamy. Dziewiąty stopień raka. Uhuhu, raczysko. Dziewiąty stopień raka, kochani, już Wam czytam, co tu mamy. U. Mała, naga dziewczynka nachyla się nad roziskrzonym stawem, próbując schwytać rybę. Komentarz. Mała, naga dziewczynka symbolizuje niewinny wyraz naiwności i spontanicznej zabawy. Fakt, że jest mała i naga, wskazuje, że nie ograniczają jej społeczne wymogi i presja. Nachyla się nad roziskrzonym stawem, próbując schwytać rybę. To, co dziewczynka próbuje złapać, może być nieokreślone, poruszające się nieustannie i trudne do pojęcia albo rzeczywistego schwytania, czy to na poziomie fizycznym, emocjonalnym czy umysłowym. Tym niemniej wydaje się, że jeśli nie zaniecha prób, całkiem prawdopodobne, że jej się uda. To właśnie za sprawą niewinnego sięgania po życie, jego cud i piękno rozwijamy się i pozostajemy otwartymi na wiele możliwości w życiu. Wyrocznia. Być może czujesz, że nie potrafisz uchwycić znaczenia albo tego, co obiecuje Twoja sytuacja, a mimo to fascynuje Cię to, co się dzieje. Twoja pozycja w tej sytuacji jest stosunkowo niewinna, a Twoje postrzeganie prawdopodobnie ograniczone. Jednak w końcu zrozumiesz swą lekcję o tym, co jest, a co nie jest możliwe. Symbol ten może wskazywać na czysty dreszcz emocji towarzyszący polowaniu, bez zastanawiania się nad konsekwencjami tego, co stałoby się, gdybyś rzeczywiście coś złapał. W tym symbolu nagrodą jest ryba. Pielęgnowanie uczucia zachwytu i zabawy podczas prób zdobycia tego, czego pragniesz, doprowadzi cię w końcu do poczucia spełnienia na pewnym poziomie. Uważaj jednak, by nie trwało to zbyt długo. Jeśli odkryjesz, że to, co usiłujesz osiągnąć, nie sprawdza się, naiwność i zdziwienie mogą zblednąć wskutek nabywanego doświadczenia i głębszych poszukiwań. Wciąż jednak stanowią one wspaniały punkt wyjścia. Jeśli poczujesz frustrację, staraj się pamiętać, że gdy pojawia się ten symbol, powinieneś dobrze się bawić. Pielęgnowanie beztroskiej postawy sprawi, że z tego doświadczenia wyniknie coś dobrego.
Słowa klucze: ciekawość, infantylne zachcianki, fascynacja iluzjami, zajmowanie się abstrakcyjnymi ideami, tęsknota za czymś, wykorzystywanie młodych i niewinnych, obiekty, których nie można utrzymać ani schwytać, a jedynie o nich marzyć, radość znajdowana w drobnych sprawach, Adam i Ewa, zabawy dziecięce, obcowanie z naturą, nagość, niedoświadczona seksualność, pluskanie. Przestroga. Utrata koncentracji spowodowana błahostkami lub roztargnieniem, frustracja wynikająca z braku czegoś, co pragnie się posiadać, więcej zmagań niż efektów, wieczna pogoń za czymś roziskrzonym i lśniącym bez względu na realne podstawy, seksualne tabu odnoszące się do młodych ludzi, poszukiwanie zemsty, pogoń za nieosiągalnym, frustracja i irytacja, śliskie sprawy i ludzie. To sobie dopasujmy do, do siebie samych, nie? A jeszcze Wam przeczytam tutaj na przykład przysłowie chińskie. Wspiąć się na drzewo, złapać rybę to dużo mówić, a nic nie robić. Jakieś inne przysłowie. Kot chciałby zjeść rybę, ale nie chce zmoczyć łap. I przysłowie indyjskie. Nie targuj się o ryby, które jeszcze pływają w wodzie. No właśnie. A jeszcze przeczytam Wam, co Alfred, Alfred Nobel powiedział. Nadzieja to sposób natury na ukrycie nagości prawdy. Słuchajcie, więc tak, jeżeli jutro przydarzą nam się rzeczy, że będziemy chcieli coś złapać, co będzie nam, dla nas nieuchwytne, to albo z tego nie rezygnujmy, albo zdajmy sobie z tego sprawę, że to może być śliska rzecz, nie? Że coś może nas tutaj wciągnąć w niezłe bagienko. Yy, kochani, mm, tak, dzień sprzyja yy, instynktownym działaniom, obronie swojej pozycji, yy, łączeniu się z naturą, poskramianiu negatywnych zachowań, aktywności fizycznej i takim umiejętnym przebiciu się przez gąszcz niechcianych spraw, ale i też zaangażowaniu. Trudności, jakie możemy mieć, to mogą zdarzyć się nam jakieś niemiłe zdarzenia. Nie? To każdy będzie wiedział, co może mu się ewentualnie przytrafić, albo nie wiem, no, autobus nam zwieje na przykład, nie? To też nie jest przyjemne przy takim mrozie. Yy, lęki i obawy mogą nam towarzyszyć, po prostu jakiś strach. Możemy mieć poczucie bycia w niebezpieczeństwie albo w jakimś zagrożeniu. Możemy mieć też trudności w pogodzeniu się ze stratami albo yy, z przeszłością, nie? Albo w ogóle z problemami. Ciężko będzie nam coś zaakceptować jutro. Jak je pokonać? Po prostu wziąć byka za rogi. Yy, możemy też powrócić do rozpoczętych spraw czy jakichś planów. Yy, tutaj też dobrze jest działać, a nie biernie czekać. Yy, tu musimy się też zastanowić, co należy zrobić dalej i odkrywać dobre strony w złych sytuacjach, nie? Czyli nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, kochani. I teraz powiem Wam, co tam nasz księżyc mówi. Księżyc mamy w znaku wodnika, oczywiście mamy nów księżyca.
O godzinie dwudziestej coś tam, coś tam. I tak, zalecenia dnia mówią, nie jest odpowie-, nie są to odpowiednie dni na yy, dietę, tak, bo księżyc będzie zbliżał się już do pełni powoli, małymi krokami, więc na pewno nie, nie żadne odchudzanie się. Dobry czas na operacje medyczne i zabiegi chirurgiczne, zły czas na depilację, to już mówiliśmy, niedobry czas na jakieś ciężkie zajęcia sportowe, bo możemy, możemy sobie uszkodzić układ mięśniowy albo kostny. Dobry czas na leczenie żylaków i na oczyszczanie ciała z substancji toksycznych. Co tam dalej jeszcze mamy? Zaraz Wam, kochani, powiem. Aha, jeśli sobie szukacie nasion do wysiewu już, nie? Takiego wiosennego, czy tam wczesno-wiosennego, to dobry dzień na to, żeby je zakupić, nie? I teraz idealny dzień na sprzątanie w domu. To jest dobry dzień na sprzątanie w domu, ten jedenastego właśnie luty. Kochani, pytanie konkursowe brzmi. Mamy nów księżyca, a w jakim znaku zodiaku odbywa się ten nów księżyca? To takie proste, myślę, że każdy będzie wiedział. Kochani, więc mamy symbole sabiańskie, dziewiąty stopień raka. Tu sobie dopasujmy siebie do danego dnia, do danych sytuacji. Ewentualnie możemy już przewidzieć, co może się kryć za tymi słowami pochodzącymi z treści symboli sabiańskich, nie? Kochani, życzę Wam wspaniałego czwartku, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.